Pomorska Telewizja Narodowa. Dzisiaj witam pana Andrzeja Jaworskiego. Właśnie był pan na sesji Rady Miasta, na której uchwaliła nasza rada, czy nie nasza, ale większością Platformy Obywatelskiej uchwalono apel odnośnie przestrzegania rozporządzeń, a nie żadnych tam opublikowanych w Monitorze Polskim spraw przez Trybunał Konstytucyjny. Co pan uważa, co to jest w ogóle? Bo mamy teraz, jakby powiedzieć, państwo dwóch prędkości, jak kiedyś Unia Europejska była dwóch prędkości. To jest, robi się samorządowa prędkość i państwowa prędkość.
Nie robi się, nie ma państwa dwóch prędkości.
Co to się dzieje? Co to się dzieje w naszym państwie?
Mamy sytuację taką, że Trybunał Konstytucyjny łamie konstytucję, łamie artykuł 87 Konstytucji, który mówi o tym, że to parlament ustanawia w Polsce prawo i to prawo jest obowiązujące. Przewodniczący Trybunału Konstytucyjnego nie chce do tego doprowadzić, udaje, że jest ponad prawem i także wykorzystuje swoje polityczne znajomości, swoich politycznych kolesiów, którzy dzisiaj w różnych miastach, gdzie rządzi Platforma Obywatelska, podobne apele, uchwały podejmują, <clears throat> co jest anarchizacją życia publicznego i co jest łamaniem konstytucji, czyli de facto ci, którzy biorą udział w tego typu wydarzeniach, łamią konstytucję.
A co dalej będzie? Bo przecież, czy wy macie jakiś, panie pośle, jakiś macie w ogóle pomysł na to, jak wyjść z tej patowej sytuacji, bo to jest pat.
Nie ma patowej sytuacji.
No i co wyjść, żeby się od nas i międzynarodowe te weneckie komisje odczepiły, żeby to wszystko jakoś doprowadzić do ładu i porządku.
Szanowni Państwo, zawsze kiedy będziemy bronić polskich interesów, a będziemy bronić polskich interesów, polskiej gospodarki, polskich obywateli, różnego rodzaju siły europejskie i inne będą próbowały nam przeszkadzać.
Co zrobić można?
My się tym nie przejmujemy, realizujemy dokładnie to, co do nas należy. Prawo w Polsce obowiązuje, sądy w Polsce funkcjonują, policja funkcjonuje, państwo funkcjonuje, uchwalamy obywatelskie, proobywatelskie ustawy i nic w tym względzie nie zmienimy. Dziękuję i życzę wszystkim powodzenia w Polsce z okazji cały czas tego właśnie święta 3 maja, który pokazuje, że Polacy są dumnym i dzielnym narodem
Ja życzę dobrej pracy na rzecz naszego społeczeństwa obywatelskiego polskiego. No, polskiego, przede wszystkim polskiego.
polskiego. Do zobaczenia.
Telewizja Narodowa, pozdrawiam.